Dzień dobry, witam kochane dzieciaki, witam wszystkich na kanale Czytam dla dzieci i ich rodziców. Dziś plan Teodorka i jak mi się uda, to przeczytam jeszcze kolejny rozdział Leny z siódmej A, ale na razie dla dzieci. Dla tych najmłodszych i ich rodziców plan Teodorka. Teodorek pogrążył się zupełnie w rozmyślaniu nad tym, czego człowiek może się nauczyć w bardzo krótkim czasie. Wczoraj obejrzał program w telewizji o dziewczynie, której marzeniem była jazda na snowboardzie. Ona nigdy wcześniej nie miała deski snowboardowej na nogach, opowiadał później Grześkowi. W ciągu dwóch tygodni nauczyła się doskonale jeździć i wygrała konkurs na najciekawszy zjazd. Nie wierzę w takie rzeczy, odparł chłodno Grzesiek. Mój tata twierdzi, że wszystko jest z góry wyreżyserowane. Biorą kogoś takiego, kto doskonale potrafi jeździć na snowboardzie, a przed kamerą udaje, że nie umie, mądrzył się. Potem udaje, że się uczy i w końcu, że już się nauczył, a oni to nakręcają i robią z tego program. Ale po co? Dziwił się Teodorek. Żeby ludzie chcieli to oglądać, powiedział Grzesiek takim tonem, jakby to było najbardziej oczywiste pod słońcem. W końcu za to im płacą. A ja wierzę, że ona nie umiała wcześniej jeździć, nie dawał za wygraną Teodorek. I się tak szybko nauczyła. W tym programie pokazali jej trenera, który wszystko tłumaczył. Mogła się nauczyć. Zgodził się Grzesiek, ale nie na tyle dobrze, żeby wygrać konkursy z ludźmi, którzy jeżdżą od niej dłużej. A zresztą zniecierpliwił się, co mnie to właściwie obchodzi. Daj mi spokój. Teodorek chciał Grześkowi powiedzieć, że on także zamierza nauczyć się czegoś trudnego. W dwa tygodnie, ale mu się odechciało i tak go Grzesiek nie zrozumie. Zaraz zacznie dopytywać, skąd Teodorek weźmie trenera albo powie, że snowboard odpada, bo przecież nie ma śniegu. Trudno, sam sobie poradzi, bez pomocy Grześka i trenera.
Tylko czego by się tu nauczyć? Tego Teodorek jeszcze nie wiedział. Przypomniał sobie jednak wyścigi chłopaków po betonowych kręgach. Znajdowały się na pobliskim placu budowy. Nie wiedział, do czego służyły, ale z czegoś podobnego wykonana była stara studnia w ogrodzie dziadka. Betonowe kręgi ułożone były nierówno, niektóre poziomo, a inne pionowo, więc przebycie takiego toru przeszkód wcale nie było łatwe. Postanowił zacząć jak najszybciej. Po dwóch tygodniach zostanie mistrzem. Wszystko w porządku? Zapytała mama, przyglądając się Teodorkowi podejrzliwie. A dlaczego miałoby nie być w porządku? Odpowiedział pytaniem. Zauważyłam, że gimnastykowałeś się dziś, potem wypiłeś prawie litr mleka. Jakieś to do ciebie niepodobne, zauważyła. Gimnastyki nie lubisz, a o mleku trzeba ci zawsze przypominać. Gram w piłkę, w piłkę, więc postanowiłem zadbać o zdrowy styl życia. Przerwał Teodorek i szybko wyszedł z domu, aby mamusia nie zadawała więcej kłopotliwych pytań. Na plac budowy dotarł niezauważony przez kolegów. W końcu to była jego tajemnica. Do tej pory raz się ścigał po betonowych kręgach i to wbrew woli rodziców, którzy uważali ten rodzaj zabawy za bardzo niebezpieczny. Ale co tam? Gdy zostanie mistrzem i pokona wszystkich chłopaków, to nawet rodzice się ucieszą. A Grzesiek rozdziawi usta ze zdziwienia i będzie żałował, że nie pomógł Teodorkowi. Plac budowy opustoszał. Robotnicy skończyli pracę i udali się do domów. Teodorek ustawił stoper i ruszył z miejsca. Pierwsze okrążenie po betonowych kręgach zrobił powoli, aby dokładnie przyjrzeć się czyhającym na niego zasadzkom, a było ich wiele. Drugie kółko przebiegł zdecydowanie szybciej. Trzecie rozpoczął jeszcze energiczniej. Szło świetnie. Za dwa tygodnie pokażę chłopakom, na co go stać. Pomdleją z wrażenia, bo przecież wtedy, gdy w tajemnicy przed rodzicami wziął udział w wyścigach, był najgorszy.
Wstyd powiedzieć, ale nawet dwa lata młodszy Wojtek przebiegł okrążenie w lepszym czasie. Teodorek przyspieszył. Ciekawe, jaki czas uzyska. Ale co to? Nagle poczuł tylko ból w łydce. Potem miał wrażenie, jakby ktoś uderzył go otwartą dłonią w plecy i zobaczył ciemność. Otworzył oczy, rozejrzał się dookoła. Był w swoim łóżku, a jego noga w sztywnym, białym gipsie uniesiona była do góry i przyczepiona do dziwnego urządzenia. Mamo! Zawołał, chcąc sprawdzić, czy może wydobyć z siebie głos. Pamiętał, że próbował krzyczeć, wzywać pomocy wtedy, gdy z jednego betonowego kręgu spadł na drugi, ale nie mógł wydobyć z siebie ani słowa. Mamo! Zawołał jeszcze raz, uradowany, że odzyskał głos. Jestem, jestem! Powiedziała mamusia i stanęła w drzwiach pokoju. Uśmiechnęła się do niego. Cieszę się, że nareszcie się obudziłeś. Najedliśmy się przez ciebie strachu, ale lekarze obiecywali, że wszystko będzie w porządku. Przepraszam. Aha, tyle tylko, że noga jest złamana. Przepraszam, szepnął Teodorek. To był głupi pomysł. To był bardzo głupi pomysł, przyznała mama. Jeśli jeszcze będę chciał się czegoś nauczyć, zrobię to pod opieką prawdziwego trenera, powiedział zawstydzony Teodorek. Mam nadzieję, uśmiechnęła się mama. Jednak przez najbliższe sześć tygodni żaden trener nie będzie ci potrzebny, dodała, wskazując na nogę Teodorka. Miała rację. Szmat czasu bez piłki nożnej, bez zabaw z chłopakami na podwórku nie zapowiadał się ciekawie. Wprawdzie można pooglądać telewizję, ale jednego z programów Teodorek oglądać już nie zamierzał. No chyba, że pokażą w nim sześć tygodni z nudnego życia Teodorka. I to by było tyle na dzisiaj. Piękna pogoda dzisiaj była, to znaczy w sensie, że świeciło słoneczko. Mam nadzieję, że skorzystaliście, póki jeszcze można, bo wchodzą nowe obostrzenia. Właśnie przed chwilą była konferencja prasowa. No ale przetrwamy to wszystko, będziemy sobie czytać, będziemy się spotykać, będziemy opowiadać i, i Wam życzę również wszystkiego najlepszego, byle bezpiecznie. Tu to było do dzieci, Państwu również. Do zobaczenia.